Cześć, Artur Pacek z S C E C. W jaki sposób ustawiać kolana, żeby zabezpieczyć je przed kontuzjami, a w szczególności przed e, zerwaniem więzadła e, krzyżowego, czy tak zwanego e, A C L. E, kiedy spojrzymy na nasze kolano, skrzyżujemy palce i wyobrazimy sobie, że jest to nasze więzadło A C L, więzadło krzyżowe. Zamontujemy, czy położymy na naszą rzepkę i wykonujemy ruch przód-tył. Więzadło pracuje w swój sposób naturalny, funkcjonalny, anatomiczny i nie ma prawa nic się stać. W momencie, kiedy odwodzimy leciutko, czy też prowadzimy kolano na zewnątrz, więzadło zaciska się i również nie ma prawa do tego, żeby cokolwiek stało się z tym więzadłem. Jednak kiedy rotujemy czy koślawimy kolano do środka, więzadło rozkręca się i może dojść do urazu czy też do zerwania. Dlatego bardzo częstym błędem jest, kiedy możemy zaobserwować osoby, które wykonują w ten sposób rozgrzewkę kolan. Jest to niebezpieczne dla naszych więzadeł. Nie róbcie tak, żeby nie doprowadzić do kontuzji. Dziękuję, pozdrawiam, Artur Pacek.